Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie 16 kwietnia 2022 roku. Witam z dobrą kawą i z życzeniami. Kochani, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych, bo dzisiaj Wielka Sobota, po niemiecku Karsamstag, chciałabym Wam życzyć spokoju, chciałabym Wam życzyć odwagi, takiej umiejętności odróżnienia zła od dobra, takiego wspaniałych przyjaciół wokół siebie, takiego czasu, który teraz już się zacznie, życzę, żeby się zaczął już teraz, te święta, a najlepiej, żeby się zaczął właśnie w tej chwili i aby tak trwał, aby ten czas, który jest przed nami, ta nasza przyszłość była po prostu piękna. Abyśmy byli uśmiechnięci, <laughs> zadowoleni, szczęśliwi, byśmy dokonywali takich, no powiedzmy doskonałych, ale dobrych wyborów, które byłyby dla nas dobre. Życzę Wam radości, życzę Wam codziennego uśmiechu, takiego uśmiechu, z którym wstaje się rano i mówi: piękny dzień będzie, pięknie się zaczął, mam odwagę się nie bać. <laughs> Bo to, posłuchajcie, albo może powiem tak, mam siłę, by przezwyciężyć problemy. O, bo odwaga to nie jest brak strachu. Odwaga to jest przezwyciężenie strachu. I byśmy, życzę Wam wszystkim i sobie również, żebyśmy włączali takie, nie to, że może myślenie, tylko odróżnianie, że jeżeli mówią tak, a nie czujemy tego, to pomyślmy, może jest inaczej. I na przykład sprawdzali w wielu źródłach. To tak jak wiecie, małe dziecko przychodzi i mówi, no brzuch mnie boli, brzuch mnie boli. No ale to ma małe dziecko w sensie taki, co to zaczął niedawno do szkoły chodzić. I jak to było? Paluszek i główka, to szkolna wymówka. No tutaj byłby brzuszek. I byśmy umieli na to nasze życie spojrzeć tak krytycznie na te wszystkie informacje i żebyśmy umieli wyłuskać prawdę. Bo prawda, mówią, że wyzwala. Myślę, że jeżeli mamy prawdziwe informacje, to wtedy podejmujemy właściwe decyzje. A jeżeli te informacje są fałszywe, no to w ogóle obraz świata nam się zaciemnia. Kochani, co ja tu zrobić z tymi okularami? <laughs> Kłaniam się wszystkim bardzo nisko. Bardzo nisko. I życzę dla Was wszystkich, dla nas wszystkich na całym świecie. Joanna Sydney, dziękuję za życzenia. Dzień dobry, Justynko. Mariola, bardzo dziękuję za życzenia. Jadwiga, dziękuję za życzenia. Jadwiga jedna, Jadwiga druga, <laughs> bo to <laughs> już od wczoraj płycę. Dziękuję, dziękuję. Ja to dziękuję Wam, kochani, że jesteście. Że jesteście ze mną, że tworzymy taką małą wspólnotę. Mam nadzieję, że bez kozery mogę powiedzieć wspólnotę radości. Radości, odwagi i wsparcia, bo przecież to jest najważniejsze. I cieszę się, że możemy tą kawę pić codziennie. Możemy się dzielić i możemy mówić, pisać to, co nam w sercu gra. I życzę, aby ta muzyka w tym sercu była zawsze piękna. <laughs> I tak jak mój ten <laughs> anioł nadziei, bo to już nadzieja przyszła, ale przecież nadzieja jest taka fantastyczna. Nadzieja jest uśmiechnięta. Nadzieja wlewa odwagę w sercu, wlewa radość do tego serca. Cieszy się nasza dusza. Jeżeli my się cieszymy i jesteśmy uśmiechnięci, no to ci wszyscy obok nas też są zadowoleni. A jeżeli nie są zadowoleni, to posłuchajcie, to ich wtedy to zaczyna denerwować. No dlaczego ja tu jestem zgryziona, a ten ktoś jest zadowolony? I może pomożemy takiej osobie zrobić krok do przodu, pokazać, że można inaczej, że można być radosnym, można się cieszyć. O, z wróbla, który właśnie przyleciał mi tutaj na balkon. Ach, zbierają te gałązki na wszystkie możliwe strony. I dobrze, i niech budują. I tak jak one są naturą, my też jesteśmy naturą. I natura jest radosna, natura ma mnóstwo siły. Natura nie zważa na nic. Zobaczcie, jeżeli kiełkuje roślinka, a jak jest między skałą, jeżeli było troszeczkę wody, troszeczkę ziemi, już jakieś ziarenko się gdzieś zalęgło, <laughs> gdzieś tak, gdzieś tam powiedzmy wpadło i już ziarenko kiełkuje i rozwala skałę. Bo taki najmniejszy, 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 ale stały ruch powoduje, że to wszystko puszcza, że te wszystkie stresy puszczają. I tak powolutku, małymi kroczkami, małymi do celu, do radości, do uśmiechu.
U mnie dzisiaj, która to godzina? 8:47, kochani, no plus 7. Odczuwalne plus 5, jak nie plus 3. Jest tak nieprzyjemny, nieprzyjemny, chłodny poranek. W sklepie mnóstwo ludzi, w piekarni, bekera i kolejka za chlebem, za ciastem. Ja też pojechałam, żeby sobie, tak powiem, takich jeszcze parę ostatnich rzeczy kupić i oczywiście pół chleba. I posłuchajcie, zaraz wam pokażę. To jest pół chleba, ono waży, nie pamiętam, chyba ważyła 45 deko i to kosztuje taki chleb, Miczbrot, taki najbardziej zbliżony do polskiego, no w eleganckim opakowaniu, o 1,72 centy. Także jest porównanie, taki śmietana, która jest krem, tutaj jest zaurezane kwaśna śmietana, to takie pojemniczki, ile tu jest? 200 gram, to po 75 centów. Taka sałatka, od czasu do czasu lubię, no bo żeby kupić całą jakąś taką kapustkę czy pekińską, no to trzeba też ją wcześniej czy później zjeść. I to, że jest dzisiaj sobota, ostatni dzień, 2 dni już w tym, no to posłuchajcie, jest 30% zniżki, normalnie kosztuje 2,14 euro. No do takich tutaj różnych rzeczy do samodzielnej konsumpcji jest. I zaszalałam dzisiaj, kupiłam, bo mówię, spróbuję tortillę, którą lubię. No to jest z tej półki bio i to kosztuje, już zaraz Wam powiem, ile kosztuje. Tortilla 1,79, ale takie, jeśli w ogóle jakieś chodzi o chipsy, to te chipsy to też tutaj są drogawe. A to jest znane Garniera w Polsce wszędzie. W tej chwili tutaj to kosztuje 1,89 euro. I tak, kochani, tak to jest. Święta nam się święta do nas przyszły, zbliżyły się już tak już bardzo, bardzo blisko. Jeszcze raz życzę Wam spokojnego dnia, uśmiechniętego, życzę Wam, aby te troski się i te problemy, troski odeszły, problemy się rozwiązały i żeby mógł uśmiech zagościć na Waszej twarzy. I na mojej również. <laughs> Kochani, najlepszego. Do jutra. Pa.